Naprawdę mówią.
Sporo.
Sporo. Bardzo dużo.
Na pewno!
Na sto procent.
Kłamiesz!
Siema widzu, witam cię w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w Liar Barsa i gra polega na tym, aby oszukać innych i wygrać. I dzisiaj ze mną jest Skrimi Kenger oraz Miłoszek Bez Liar. No zobaczymy, czy jest najlepszym kłamcą, bo nie wydaje mi się. Dobra, tak jak mówiłem, teraz mamy tutaj Lira Deka i Devila. W sensie, no nie wiem jak to określić, ale to co wam mówiłem, że po prostu jedna karta jest taka, że jak ktoś ją rzuci i ktoś sprawdzi, obojętnie kto, to wszyscy wtedy <laughs>
Siema.
Co tam, świnie?
strzelają. E, dzisiaj schabowy będzie chyba, co?
Jesteś świnią tutaj chyba.
Ta, schabowy. Znowu będzie pasztet z królika. Ciebie sprzedamy, ci, ci, ten, ten, ten róg ci sprzedamy. A cie, ty będziesz
O!
O, to jest tak...
mi pilnować moich świń.
Ło!
To jest ta karta właśnie, o której
O co w tym
To nie jest dama.
mówiłem.
chodzi?
Nie wiem.
Zobaczysz, zobaczysz, to jest magiczna karta.
A ty wiesz już, tak naprawdę.
Znaczy...
Ty już wiesz.
Wiesz już?
O, <laughs> a co rzucamy?
Co robi magiczna karta?
Aha, to tak średnio. I o co, o co tu chodzi? Po prostu...
Znaczy, nie jestem pewny.
A, bo nie patrzyłem na początek, będzie mniej kart takich, tak?
Two queens.
Nie, znaczy, jest chyba jedna taka, z tego co wiem. Jedna taka jest.
Jaka?
I co?
One queen.
Taka g***a świecąca! Nie wiem.
Co?
Three cards.
Kłamał, sprawdź go. Sprawdź go. Spra spra
You got the brains, friend.
A ty miałeś dwie? Rzuciłeś dwie na pewno?
Zawsze może kłamać?
Aha. <laughs> No to...
<laughs>
One queen.
Ten, ten nic nie ma, on, <laughs> on na pewno nic nie ma. Nie ma szans, nie masz nic.
One queen.
Ja rzuciłem trzy naprawdę, przysięgam.
Co się tak patrzysz na mnie?
A ty rzuciłeś? Pra- naprawdę?
<laughs> Tak.
<laughs> Czekaj, że nie.
No nie rzucił naprawdę, też cztery.
Nie, <laughs> nie brzmi...
Nie no, serio rzuciłem. No i po co miałbym kłamać, jak i tak teraz mogę inną postawić dobrą.
Cztery.
Była prawdziwa.
A, słuchaj, słuchaj.
Tak.
Słucham, słucham. Co, co wyczuwasz tym wielkim nosem, co?
Nie no, słucham.
Liar.
O, i masz.
Kłamiesz!
Schabowe!
Koniu! Szykuj młotek! O, fartosz.
Ale się biedny stresował.
<laughs>
Było to, było to po nim widać.
O, co to?
Ej, bo ja, tam, ja dałem tą czerwoną. Ja dałem tą czerwoną kartę tam.
Jakiś specjalny król, trzeba mieć specjalnego króla.
A ja dałem wcześniej tą specjalną i nic się nie stało.
O, mam tego specjalnego króla!
Aha.
Let's go!
Dobra, bez sensu to jest.
Dobra, patrzcie to, jak mi się
Po prostu króla.
Może...
uda. Jak się uda, to pokażę wam,
Nie no, mi się wydaje, że
Rzucaj.
na co to działa. To ty rzucasz!
po prostu to, to się robi tak.
A ja rzucam.
One king.
No, na pewno.
A, kłamca!
Liar.
<laughs> No
<laughs>
A, nie.
nie!
Ale nagle go wziąłeś.
A.
No i z pierwszej, z
O nie.
No.
pierwszej.
Nie.
Aha.
Well,
Pusto, znowu. Do
Ja
ain't my first
szóstego będzie pusto.
słyszałem, że takie guty są
rodeo.
Do szóstego będzie pusto.
najsmaczniejsze.
Huh.
Mówię ci.
Aj, niedobrze, nie rozumiałem tą kartę, już było tak blisko.
Ejsy.
O, mam!
Mam trzy nawet.
One ace.
Dobra, dawaj, ja mam tą czerwoną.
Trzy?
Kłamca, kłamca jest, oszukujecie.
Daj kłamcy, daj kłamcy, zobaczmy, co się stanie.
Liar.
Nie chciałem tego robić, nie chciałem tego robić.
Pewnie umrze, umrze od razu! Umrze od razu! Na pewno!
Co jest?
Nie, panowie,
Na pewno!
Trójkę.
popatrz swoją prawą rękę.
Opa, niedźwiedź wstał!
No, to jest...
Niedźwiedź wstał!
Popatrz swoją... O!
Ginie! <laughs>
My, a, czyli wy wszyscy...
Zginął!
Okej, ale fajne.
Czyli, czyli mocna ta karta trochę.
Panowie, no, bo wy wszyscy celujecie, też celowałeś, gruby.
Fajne, fajne, fajne.
Też celowałem?
No, ona też celowała.
No tak, ja też celowałem. Każdy celował.
A, nie skupiłem się.
<laughs> No, ci mówimy, spójrz w prawo.
<laughs>
Damy dajemy.
<laughs> To jest
Damy.
Tak, damy.
tak nie fair. Po co ja się w ogóle zgodziłem na to?
Damy dzisiaj, damy.
Dama?
Dobra, dwie damy.
Dama?
Dobra, kłamałeś czy nie kłamałeś?
E, kłamałem.
Nie.
Na pewno? Bo tak to go wrąbiemy tam.
No kłamałem.
Nie kłamałem na pewno.
Liar!
No serio.
Ale może mieć Jokera.
Dobra.
A ja rzuciłem Jokera.
Ja, aha.
<laughs>
Ja też rzuciłem.
Let's see if
Dobra.
Ha, no,
luck's still on my side.
Będzie git.
no to może mieć nadal, nie?
Huh.
No już, już.
Halo!
Ace.
A, bo mi się coś zepsuło. A przez te karty pewnie.
Przez te karty pewnie.
Mm. No, jest dobrze, że nie miałeś liar.
Two aces.
Co ty tak ryzykujesz? Tak wszystkie, wszystkie karty wyrzuca.
Dobra.
E,
Liar!
Eee, kłamca.
no nie.
No i mamy go. Nie mamy go.
Dobra, skaczę.
Oj, wilkuś, wilkuś.
Ja dałem tylko debil na
Let's see if luck's
Zabij się.
początku.
still on my side.
Miałem już trzy razy debil. Nie będzie.
Zabij się.
Bo
<laughs> Podziałało.
znowu zostaliśmy sami, nie? To dra dramat jest z nimi, dramat.
Tragedia.
Zawsze trzeba ich wynosić z baru.
Tragedia.
Ejsy, dobrze. Masz tam ejsa jakiegoś?
A, nawet pięć.
Ta, pięć.
No.
One ace.
Tak ci, że u mnie z sami to sporo.
Sporo. Popatrz mi w oczy.
Patrzę, naprawdę mówię, sporo.
Sporo.
Bardzo dużo.
Na pewno!
Na sto procent.
Kłamiesz!
Kłamie.
Pokazuj kartę!
Miałem cztery króle, jedną damę.
Świnio! Gin, świnio!
Let's hope this bunny's still got luck.
A ja nie jestem świnią. Było blisko. Call me a liar.
Kłamiesz!
Nie kłamie.
No.
A, zabij się, zabij się. Zabij się.
Nie zginę.
Zabij się.
Nie!
A!
O! O!
Tak!
O!
A, wygrałam, wygrałam.
Witam panowie w dzisiejszej rozgrzewce.
A.
Dzisiaj stawiam, że wygram.
No, ja nie sądzę.
<laughs> Nigdy nie wygrywasz.
Dzisiaj będzie pasztet.
Przegrasz.
Co?
Co? Co? Nic, nic, nic.
Z niej.
Z niej?
Nie!
Problem?
A w sumie, w sumie z królika też może być.
Nawet, nawet pasztet by nie wyszedł.
Dobra, co my tu mamy?
Dobra, szybkie
Ja
Trzy
spojrzenie w karty.
zaczynam.
króle.
Szybkie spojrzenie w karty, zobaczmy co mamy.
Zaczynam, dobrze.
No nie są najlepsze. Kłamał, pewnie kłamał, kłamał pewnie sto procent.
Hmm.
Kłamał.
Hmm, nie no, nie no, może, może ma jeszcze.
Nie! Nie kłamałem! O, <laughs> kłamałem!
Może masz jeszcze.
<laughs> Mówiłem, że kłamał. Dobra, wybierzmy...
Świnie.
Dawaj, dawaj gruby.
Nie wyzywaj mnie.
Two kings.
O, nie ma szans.
Dwa króle?
Są szanse.
Ta. A kiedy ty dałeś?
A ty ile masz króli?
Ja mam trzy, już dwa.
Aha.
Aha, na pewno?
Kłamie.
A ty ile masz? A ty ile masz?
Na pewno, na dwieście procent sięgam na mamę.
Ja mam jeden.
Ja też mam jeden.
Sięgam na mamę zając.
No to on kłamie.
No mają dwa!
Kłamiesz!
Nieprawda!
Ja mam trzy.
Kłamiesz!
Eee.
<laughs> Wiedziałem!
Nieprawda! Nie. Nieprawda!
Lecisz, gruby.
Dobra. Lecisz.
Nie, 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 nie.
Can't cheat death, but I'll give it a shot.
Tak, tak, tak.
Nie, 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 nie.
Pa, pa.
Tak jest!
Kurde.
Kolejny będziesz ty, gruby. Dobra, oni, oni się nie spodziewają, że skłamię.
Zrobię tak jak kinole robią.
Ejsik, ejsik, dobra.
Two aces.
A ty ile masz ejsów?
Tak, no.
Wystarczająco.
Wow, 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 jeszcze ktoś czymś
Dawaj, dawaj.
Ace.
rzuca. Kłamałeś, prawda?
Nie, nie.
Nie, nie kłamałeś.
Nie kłamałem.
Ja po niej widzę, próbuję mnie sprowokować.
<laughs> Nie, nie kłamałem. Kłamałem.
Kłamał. Albo nie kłamał.
No, poczekamy.
<laughs> To on kłamał.
Dwa?
No dobra, to poczekamy.
No, <laughs> sprawdzam.
Trzy?
Big move, but I liar.
Sprawdzaj!
Sprawdzam. Nie kłamał.
O, gruby lecisz!
<laughs>
O, znowu, znowu.
Nie podoba mi się to, nie podoba mi się to.
To już drugi raz.
All right, all right. You got me.
Nie może być za drugim, nie może być. <laughs> Tak jest.
No, masakra.
Gruby ma farta. On masą tę kulę zatrzymuje, już dwie od niego wystrzeliły tak naprawdę.
Królik.
Co jest? A.
Damy?
Królowe.
Okej. Gdzie to jest? Dobra.
One queen.
Nie ma opcji, że spodziewają się. Nie ma opcji.
Co my tu mamy?
Nie ma opcji.
On kłamie.
Co kłamie? Od razu kłamie.
Ale pewnie
Kłamałem,
Hmm.
kłamał.
kłamałem, kłamałem,
Kłamałeś?
No.
kłamałem.
O,
Ten misiu wstanął, to on coś... O.
Liar.
a widzi!
<laughs>
Kurde.
<laughs> Lecisz, wilczurze!
Prawie. Nie lecę. Nic, puste.
Za pierwszym, za pierwszym, za
To Doberman.
Widzę,
pierwszym.
Well, ain't my first
widzę, puste, puste,
Pinio.
rodeo.
puste, widzę. Tak.
Huh.
Dobra, teraz, teraz nie mogę skłamać za pierwszym razem, bo jak skłamię, to już będą wiedzieć.
A C.
Co się patrzysz?
Znaczy, oni już wiedzą, że skłamię. A, przepraszam. <laughs> Teraz nie mogę.
Dobra. A.
<laughs> Teraz nie mogę skłamać za pierwszym razem, bo oni będą wiedzieć o tym, że kłamię.
Yy... No dobra.
No, na pewno.
Three aces.
No, na pewno.
Jest <laughs>
Aha!
Big move, but I've seen bigger wrist fail.
złotozębny.
To była prawda.
Dawaj.
On ma złotego zęba w ogóle.
Liar.
On nie ma chyba ni...
Sprawdzam.
No serio mówię. A miałem jeszcze czwartego, ale się nie postawił.
Dlatego nosorożce wyginęły.
<laughs> Nie!
Mają jeszcze dwa zęby i nie umieją
I guess my debts are
Proszę!
grać.
catching up with me.
Takie głupie były.
Proszę! O, oj,
Aj.
Huh?
Złote zęby, złoty jak ścień.
ja już, ja już nie sprawdzam. Ej, a może dosiądziemy się tam z tyłu do tego pana, bo siedzi sam.
No, w sumie.
Nie widzę.
Może on czeka na kogoś.
Dobra, nie mogę teraz skłamać. Ale muszę, bo nie mam karty!
Nie taki młody.
Co jest?
Hmm.
One king.
I chciałem dwie rzucić, ale rzuciłem
Mm,
O.
jedną.
cicho trochę.
Tak, trochę tak.
Popatrz mi w oczy.
Patrz.
Nie przeszkadzają ci, nie przeszkadza ci ten celownik?
Który celownik?
Pomiędzy nosem?
Co? Aha, aha.
No to na się.
Ty, bo ci te uszy odetnę.
<laughs> Jak się spojrzał.
<laughs>
<laughs>
Ale ja go nie widzę, jak on na mnie patrzy, stary.
Ja też nie właśnie.
<laughs> Nie widzę jego oczu.
No.
Dobra, słuchaj.
Liar.
Kłamiesz!
Nie miałem, nie miałem.
Pokazuj tą <laughs> Wiedziałem.
A ja miałem cztery znowu.
Ja miałem trzy.
No dobra.
A.
Pana niego, pana niego.
Nie,
This is not the worst
Było miło, panowie,
miałem Jokera.
mistake I've made.
było miło.
Żegnaj.
O.
O!
A.
Teraz oddawaj złotego zęba.
No i lecimy z kolejnym.
No, teraz z tobą.
Ej, śpisz?
<laughs>
<laughs> Chyba śpi.
Chyba tak.
Dawaj złotego zęba.
Królewna.
One.
Królewna.
Jak ja leżę w ogóle tam, co jest?
Królewna powiadasz?
Królowa.
Ta.
Mm, no niech ci będzie.
No, ja nigdy nie kłamię.
No dobra.
Co ty dałeś? Ile dałeś?
Następnym razem
Jednego.
Jedną.
zrobimy stół taki, że jedna karta, tam powiedzmy król, jak zostanie
Na pewno.
Tak.
rzucony, tylko że ona będzie świecić czy coś takiego, nie wiem jak to
No dobra.
Tak.
określić dokładnie.
Liar!
Kłamiesz!
I jak ja rzucę i ktoś mnie sprawdzi
<laughs>
Nie kłamał.
i okaże się, że to jest ta karta, to po prostu wszyscy wtedy biorą rewolwer do swojej głowy i
Aż pierwszym będzie kłamał.
Dobra.
ciągną za spust.
Pewnie tak. Kłamałeś?
Let's see if luck's still on my side.
Szybko. Powiedz. Proszę.
Żegnaj.
Huh.
A, dobra.
No tam w ogóle niedźwiedź siedzi sobie i
Kłamałeś?
Co?
nas obserwuje.
Kłamałeś? Za pierwszym razem?
Co kłamałeś?
Za pierwszym razem czy kłamałeś?
A, nie.
Ty kłamałeś.
Nie.
<laughs> Na bank kłamali, na bank
Aha.
<laughs> Nikt nie kłamał.
kłamali.
Dobra.
Dobra, król.
One king.
Three king.
No trzy, na pewno trzy króle.
Trzy?
Mhm.
Tak.
Someone's got a death wish. One king.
Dobra.
Aha.
One king.
Dobra.
Kengar,
Wierzysz mu?
No dobra.
Kengar kłamał, sto procent.
Ha.
No, się ma kartę ogółem.
Podejrzani
O.
One king.
jesteście.
Liar!
Hmm. Ja nie mam już kart.
<laughs>
Hmm. Dałem trzy ramię, nie?
Skończysz jak ten tutaj kolega.
Nieprawda. Ja nigdy tak nie skończę. Nawet jak będziesz sześć, to tak nie skończę.
Well, ain't my first rodeo.
Aj.
A z jakim on do tego luzem w ogóle podchodzi? Ten Doberman to jednak kozak jakiś. Boże.
Nie możemy siedzieć obok misia.
Doberman.
A, a co to twoim zdaniem?
Nie wiem, jakaś połączenie wilka.
No, czyli Doberman, tak?
Nie, nie powiem reszty.
Two kings.
Three king.
Trzy?
Tak.
Three cards. Someone's got two.
Kłamie.
Kłamie. Ja kłamałem, ale dobra.
Jak wy macie trzy?
One king.
Ale czemu on nie sprawdza?
Liar.
No. <laughs>
Nie miałem żadnego króla, nie miałem żadnego króla. <laughs>
No, nie chce mi się.
No, z pierwszej, z pierwszej. Chyba wypuszczam.
Pierwsza, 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 pierwsza.
Let's hope this bunny's still got luck. Huh.
<laughs> Kurde. Te uszy cię ratują, to jest jakieś...
Myślałem, że będzie mięso z królika.
S.
Jakieś radary masz przed tymi nabojami chyba. Bronią cię.
Ech, Ace, ace.
Hmm.
Rzucaj.
Sprawdzi. Skrimi teraz chyba sprawdzi.
Three aces.
Rzucaj.
<laughs> Znowu trzy.
Nie, no nie wierzę, nie.
Hmm. To zawieź, zawieź, zobacz, zawieź, zobacz.
To.
Ale je, nie, bo ty pewnie nie masz. On rzucił. Ja rzucam.
Hmm.
One.
Nie ryzykuję.
One ace.
No na bank nie miał.
On zosta-, patrz, dwie
No dobra.
Dobra.
karty mu zostały. <laughs> Teraz musi kłamać w którymś.
Chyba musi kłamać, no.
Teraz, teraz mógł kłamać.
No, no dawaj, zaznacz mu.
Teraz mógł kłamać.
No to, no to kłamie, to zobacz. Masz zero na sześć.
A co jak mu się skończą karty teraz?
Masz, no to będziesz musiał i tak powiedzieć, że kłamie.
O.
Masz zero na sześć. Czemu nic nie mówisz? Mów coś, kłamczuchu.
To.
Liar.
Kłamiesz!
Nie, M cztery. <laughs> I w tym była, w
Um,
O!
tym była prawdziwa.
For you, darling.
A, tu nigdy nie będzie pra... Ha, ha, ha.
mm, blokujesz widok, stary, suń się. Weź go tam popchnij.
No chciałem właśnie go kopnąć.
Trochę, trochę za duży jest, wiesz?
One queen.
No, no tak.
Dziwię się, że to krzesło jeszcze nie jest pod deskami. On kłamie.
Ja nigdy nie kłamię.
Kłamie.
Liar!
Słyszysz, jaki mam spokojny...
Kłamiesz.
No.
Ech, nigdy się nie nauczycie.
Kurczę.
Nie wiem, kiedy ten
Dzisiaj mamy
Ten był pusty od samego
kto kłamie, a kiedy nie.
mięso,
początku.
Well, ain't my first rodeo.
mięso z wilka.
Nie, nie, nie. Od samego początku był pusty.
Huh.
Aj.
I będzie pusty do końca.
To ty tu okłamałeś wszystkich w takim razie.
No.
Zaraz, zaraz strzelę w swoje, ze swojego.
<laughs>
Ja teraz w siebie strzelę, w siebie.
No, no.
To jest tragedia.
O, damy! Ja mam dużo dam.
Tak. No, ja też mam dużo.
Jak tam, Wilkuś, u ciebie, no?
No, ja jestem damą.
A mam dużo też.
Damę, a ja nie wierzę mu.
Mam jeszcze dwa.
Ja jestem damą.
Trzy damy!
Tak, trzy damy.
Someone's got a death wish.
Kłamie.
No niech sprawdzi go.
Ja mam trzy damy.
No niech sprawdzi go.
No.
Ale może mieć Jokera.
One queen.
Może mieć Jokera.
No to i tak jednego Jokera ja...
No to wtedy razem trzy, a ty pewnie nie masz żadnej.
One queen.
No może.
Co?
No.
Jak to już pięć rzuciłeś?
<laughs> Tak niemożliwe. Ja miałem jednego Jokera i jedną królową.
Nie wiem.
One queen.
Dobra, rzucam dalej. Nie wiem, co się teraz z nim stanie.
Three queens.
No i co?
Liar.
Kłamiesz!
<laughs>
Kurde.
<laughs>
To było dla testu zrobione, ale tak mam, tak jest pusta.
Nie to działało. Tak.
O, tak jest pusta, niczego się nie boję.
Mięso z wilka.
Well, ain't my first rodeo.
Nie, nie, nie.
Koniu! No co?
Super.
trzysta. Kurwa, pamiętam.
Ty masz farta!
Ajsy. No dobra.
Ech.
One ace.
One ace.
Kłamie. O, kłamałeś?
Nie.
<laughs> Nie?
Znaczy mam jednego.
One ace.
Tak, jasne.
One ace.
Ja mam za dużo. Królik się coś nie odzywa, tak ci cicho siedzi strasznie, nie?
No, on coś... No, on jest chyba...
One ace.
A zawsze coś gada, zawsze coś gada.
Kłamie.
Ale teraz pewnie mam podejrzenie, to nie będzie, nie kłamał.
One ace.
W następnym będzie kłamać, bo pewnie już nie ma nic. Co?
No
No, bo nie, on
Co?
dobra.
nie ma nic, on jak zawsze nic nie ma, to on zwala winę na kogoś, serio mówię.
Ta, ja zwalam.
Kłamca!
Nigdy się nie nauczycie.
Kurde.
<laughs> Kiedy oszukałeś mnie.
Wilkuś!
Sorry.
Panie koniu!
Dobra, będzie puste.
Koniu, szykuj stół!
Będzie puste.
Szykuj!
Let's see if
Puste.
Szykuj kuchnię!
luck's still on my side.
Puste.
Puste.
Szykuj kuchnię!
Aj.
Dzisiaj jemy wilka.
Za niedługo będziemy jedli wieprzowinę.
Ta.
Ta.
<laughs> A ty co się odzywasz z
Nie tak prędko.
Śpię.
zaświatów?
Ty nie żyjesz.
Queen.
Jeszcze z petem palącym się. Dwie?
Tak, mogłem mieć trzy, ale ach, do mnie.
Two queens.
One queen.
Dwie!
Tak.
Okej.
Liar.
Kłamiesz!
Okay.
<laughs>
No niestety miałem tylko jedną.
I co teraz? I co teraz?
Unlucky trochę.
Króliczku?
Guess it's showtime.
Wygram, tak czy siak.
Koniu, pasztet! Oj.
<laughs>
Jaki smutny siedzi, biedny.
One king.
Króle. No, w królach to zawsze jestem najlepszy.
Tak.
Ta.
One king.
Proszę.
No.
Liar.
<laughs>
Ja nie wiem. Co ty dajesz? Co ty dajesz? Proszę, ja chcę żyć.
Here's to taking chances.
Teraz bierz ten tasak, koniu, bo... O, właśnie o tym mówiłem! Pasztet z królika, świnia wygrywa. Co? Ty co? I ty co?
Witam.
Uff.
O. Oj, oj.
Kolejna gra.
Hejka, panowie.
No cóż to.
Hejka.
Hejka.
A. Hej, świnio.
Jestem lisem, gościu. Dobra, na chillku, na chillku robię to. Misiu, podaj sztućce. No, jednak nie robię.
One ace.
A nie będzie.
Na pewno, kłamałeś. <laughs> Powiedz prawdę.
Kłamał!
Kłamałeś.
Widzę to po jego oczach!
One ace.
Kłamałeś. <laughs> Kłamał.
One ace.
Coś ten królik za cicho siedzi, co? Panowie. No na ciebie patrzę.
Królik jesteś?
No to niezły królik.
<clears throat> Siły wyższe, siły wyższe.
Two aces.
No na pewno, na pewno.
No, no możliwe, możliwe.
One ace.
Hmm. On nic nie ma!
Czemu tak myślisz?
Liar.
Stary, nie masz mózgu!
Kłamiesz. O nie! <laughs> Znowu!
<laughs> A wy wszyscy, wy wszyscy, <laughs> wy wszyscy. Pa, pa.
Let's walk through the valley of death.
Lubię.
Pa, pa, panowie.
Nie, proszę. <laughs> Tak jest!
Dobrze.
<laughs>
Umarł jako pierwszy.
No to się najbardziej śmiał.
No to mamy schabowe, proste.
Dobra, koniec gry.
Kłamała, kłamała, na pewno kłamała. Przepraszam, czy może pan nie rzucać nożami?
Kłamał.
One ace.
Nie, nie to rzuciłem, co chciałem.
One ace.
Kęgar kłamie.
One ace.
No, a teraz kłamie.
Liar.
Wirus kłamie.
Hahaha, nieprawda.
Ja, ja kłamałem.
Frajer. No ja wiedziałem, że Kęgar kłamie, tylko że wirus ma dwie, dwie głowy.
<laughs> Żegnam, króliczku.
Hope this bunny's still got luck.
Pa, pa.
<laughs>
Wieprzowy i po, idealnie.
Tak jest.
Wieprzowy i pasztet.
Ale łatwa gierka, normalnie łatwiutka. Jak tam do ciebie karty?
Dobrze. A mi właśnie super poszło.
One queen.
Tak, tak, ciekawe. Ile masz tych do...
Two queen.
No na pewno!
<laughs> Normalnie cztery, no.
Taki jesteś? Cztery?
No, ty masz pewnie zero i kłamałeś.
Two queens.
No, no dobra, niech ci będzie.
No?
Liar.
Kłamco.
No i mam cię.
Kurde.
To co? Pierwszy?
Kurde. Nie, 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 nie będzie z pierwszej.
<laughs> Widzę, widzę.
Guess who wins?
Nie, nie widzisz.
No,
A?
Oh!
dołączyłbyś do kolegów.
A, zaraz ty dołączysz.
Mm, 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 mm. Nie. Misiu, zajrzyj mu w karty, powiedz, co on tam ma.
No dobra, Queens.
One queen.
No dobra.
No, na pewno.
Mm.
One queen.
Nie kłamałem, nie kłamałem, jeśli o to chodzi.
Liar.
Mm, kłamałeś.
<laughs> Aha, mam cię. Mam cię, widzisz?
Kurde, ja też kłamałem. Ja mam nic.
Aha. <laughs>
Znowu to samo. A, znowu nic nie będzie.
Ain't the first time I've stared down death. Oh!
No co za fart. Ej, mogę ci podłożyć mój pistolet?
No, no.
Króliś, trzymasz się?
Jakoś tak.
O nie, o nie.
It's me or the bullet.
A nie będzie.
No jaki fart!
No.
Oh!
cztery na sześć już masz.
<laughs> O, to masz trzy na sześć. Oni mają po, on ma zero na sześć, a jeden na sześć.
Ej, a miałeś czerwoną? <laughs> Ej, masz czerwoną?
O.
No, czy miałeś czerwoną?
Nie, ani razu nie miałem.
Mhm, ja też.
Two aces.
Liar.
Kłamca!
Kurde, miałem jednego, ale nie chciałem go kłaść teraz.
Trafiłem? <laughs> Ja też miałem jednego. Dobra, mam cię. Albo teraz, albo...
Nie ma.
No musi być.
Ain't the first
Nie będzie.
Będzie.
time I've stared down death.
Nie.
Będzie. Tak jest! Ha!
<laughs>
Ha!
Ała.
Witaj w rodzinie.
Misiu, szukaj sztucznej.
Co w rodzinie, to nie zginie.
Kobiety wygrały. Ha! Także widzowie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki, że oglądaliście. Możecie zostawić lajka, suba oraz jakiś komentarz. I do zobaczenia w następnym odcinku na moim kanale. Ja się z wami żegnam. Pa pa!